W poszukiwaniu Yennefer, swej dawnej miłości, Geralt trafił w pobliże wsi Biały Sad. Zdawało się, że czarodziejka wyprzedza Wiedźmina tylko o krok, ale cały czas pozostawała nieuchwytna. W końcu, dzięki komendantowi nilfgaardzkiego garnizonu, Geralt dowiedział się, że Yennefer przebywa w Wyzimie.
Hmm, może być.
Myślisz, że Emhyra obchodzi, co mam za uszami?
Waszmość raczy mówić o cesarskiej mości, używając pełnego tytułu albo wcale. Waszmość zasiądzie na berżerze.
Na czym?
Na tym krześle. Kledwyn, proszę waszmość ogolić baczki na pół cala.
Co jest nie tak z moją brodą? Myślałem, że dodaje mi powagi.
Ale ujmuje elegancji. W Nilfgaardzie broda uchodzi za niemiłą oku. Zwłaszcza jeśli zalęgły się w niej wszy.
Byłem długo w drodze. Zresztą nieważne, róbcie swoje.
Proszę odchylić głowę i nie ruszać się.
A także odpowiedzieć na parę pytań.
Wasza wielmożność, nie wiem, czy to jest właściwy moment.
Ciężko o właściwszy. Ludzie stają się niezwykle szczerzy, kiedy czują brzytwę na gardle. Morvran Voorhis, dowódca dywizji Alba. Zanim zostaniesz zaprowadzony przed oblicze cesarza, Wiedźminie, muszę zweryfikować pewne informacje. To tylko formalność, ale trzeba jej dopełnić.
Oczywiście, porządek w papierach musi być.
A zatem Geralt Riff. Miejsce urodzenia nieznane. Rodzice nieznani. Wiek nieznany. Ale to nieistotne szczegóły. Przejdźmy do ostatnich wydarzeń. Oblężenia zamku Lawaletów, losów dowódcy obrony Ariana.
Foltest kazał mi oczyścić drogę. Chłopak się nawinął.
Zabicie dziedzica La Valette nie zrobiło na tobie wrażenia? W sumie, skoro zwą cię zabójcą królów, to jakie znaczenie ma byle baron? Dalej. Potem schroniłeś się w urokliwym Flotsam, skąd przebiłeś się w okolice Vergen. Tylko jak? Miasto uchodziło za odcięte od świata.
Zabrałem się razem z Iorwethem, przywódcą komanda Scoia'tael.
Zabójca potworów i zabójca ludzi. Ciekawe zawierasz sojusze.
Aha. Coś mi mówi, że najciekawsze jeszcze przede mną. No, pytaj dalej, bo mi zaraz broda odrośnie.
To ogolimy cię raz jeszcze. Następnie niesławny szczyt w Loc Muinne. Byłeś tam. I znów mieszałeś się w sprawy możnych.
Wręcz przeciwnie. Mieszałem się w sprawy osobiste. Pomogłem Iorwethowi odczarować Saskię.
Tak, a przy okazji dałeś Radowidowi pretekst do rozpoczęcia polowania na czarownicę. Winszuję.
Nilfgaard dopiero co wszczął wojnę, niesprowokowany, więc powstrzymaj się od moralizowania.
Niech waszmość siedzi spokojnie. Już kończę.
Będzie trudno. Bo z tego co wiem, wkrótce potem patrzyłeś, jak wadliwy megaskop rozrywa twoją znajomą, Sheilę de Tancarville na kawałki.
Patrzyłem, prawda, ale pozwoliłem jej w końcu uciec. Z pułapki, którą, zapisz proszę, żeby faktycznie wszystko się zgadzało w papierach, zastawił wasz człowiek. Leto z Gulety.
Cóż, racja stanu wymaga czasem trudnych aliansów. Nawet z wiedźminami.
Ten alians już się zakończył. Nieodwołalnie. Zabiłem Leto w Loc Muinne.
Takie doszły nas słuchy. Dobrze się stało. Oszczędziłeś naszym agentom roboty, mokrej i trudnej. To chyba wszystko. Jeszcze podpis poświadczający, że zeznałeś prawdę i tylko prawdę pod groźbą uwięzienia bądź śmierci, et cetera, et cetera. Tu i jeszcze tu.
Skoro procedury zostały wypełnione, proszę wielmożność o opuszczenie pokoju. Będziemy waszmości Geraldowi dobierać strój. To ważna sprawa, ale obędziemy się bez asysty generała.
Cóż, szkoda. Mógłbym coś doradzić. Bywaj, Geralt. I udanej audiencji.
Czuję się raczej, jakbyście szykowali mnie na wesele.
Wtedy przygotowałbym waszmości surdut, frak bądź ewentualnie tużurek. Tymczasem waszmość ma do wyboru te szaty.
A gdzie moje ubrania?
Tam, gdzie powinny były znaleźć się dawno temu, u praczki. Dostaniecie je po audiencji, czyste, nakrochmalone. Waszmość niech oznajmi, kiedy się namyśli co do stroju.
Szkoda, że nie mam czasu.
Czarny waszmości służy. Czy waszmość jest kontent ze stroju?
Kontent byłbym w ćwiekowanej kurtce i z mieczem na plecach. Ale trudno, skoro wpadłem między wrony.
Słucham?
Takie powiedzenie. To co teraz? Będziesz mnie pudrować?
Nie ma potrzeby. Waszmość posiada dostatecznie jasną karnację. Ale nim staniecie przed władcą południa i północy, muszę się upewnić, że waszmość wie, jak się skłonić.
Nie jestem takim chamem, żebym nie wiedział, jak się ukłonić.
To niech waszmość zademonstruje. Tak, proszę waszmości, można co najwyżej ukłonić się kurwie pod latarnią, a nie cesarzowi Nilfgaardu. Proszę patrzeć. Stopa wyciągnięta, dłoń wyprostowana, głowa w dół, aż broda dotknie piersi. Niech waszmość powtórzy. Źle, źle, źle. Jeszcze raz. Stopa wyciągnięta, dłoń wyprostowana, głowa w dół, aż broda dotknie piersi. Niech waszmość powtórzy.
Cóż, ruchom brakuje płynności i gracji, ale po Nordlingu mniej się oczekuje. Proszę za mną. Do cesarza waszmość odezwie się tylko na wyraźne życzenie, odpowiednio go tytułując.
Wasza arcymagnificencja?
Widzę, że waszmość w humorze do żartów. Boję się, że cesarz może tej dyspozycji nie podzielać. Wystarczy wasza wysokość, wypowiedziane głośno, wyraźnie i z szacunkiem. Im Gremie eb Art Herzer, Deitfen Adan in Karn eb Morwut, Emhyr far Emreis. Ukłon.
Wasza cesarska mość.
Areir eb to orde.
Evelien Namen Wadgen Wawort. Tyle miesięcy na dworze Foltesta, a wciąż nie opanowałeś podstaw etykiety.
Znasz to powiedzenie. Starego psa nowych sztuczek nie nauczysz. Zgaduję, że nie wezwałeś mnie, żeby powspominać stare dobre czasy, więc...
Milcz. Moja córka Cirilla wróciła. Jest w niebezpieczeństwie. Tropi ją dziki gon. Masz ją znaleźć i przyprowadzić do mnie.
Jesteś pewien? Ciri przecież odeszła. Bardzo daleko.
Myślisz, że wzywałbym cię tu w środku wojny, gdyby to były plotki?
Myślę, że nawet cesarz może się mylić.
Zapomniałem, jaki jesteś bezczelny. Nie mam czasu ani specjalnej ochoty, żeby cię przekonywać. Zrobi to Yennefer. Po audiencji.
Ilu ludzi liczy twoja armia? Dwadzieścia tysięcy? Trzydzieści? Czemu akurat ja?
Wiesz przecież, bo ci ufa.
Ufa, prawda. Więc powiedz, czemu jej szukasz? Przecież nie chodzi o to, żebyście nadrobili stracone lata, prawda?
Chodzi o rację stanu, jak zawsze. Słuchaj, skończmy te podchody i tak się zgodzisz. Choćby dlatego, że ci zapłacę. Więcej niż zwykle bierzesz za zlecenie, znacznie więcej.
Potrzebuję informacji, nie motywacji. Ciri zostawia mało śladów, ciężko będzie ją wytropić.
Możesz liczyć na pomoc mojego wywiadu. I wojska, jeśli zajdzie potrzeba. Resztę powie ci Yennefer. Koniec audiencji. Meredith! Zaprowadź go do czarodziejki.
Czy waszmość nie zrozumiał? Czy nie dość wyraźnie podkreślałem, że cesarzowi należy się skłonić?
Spokojnie, nic się nie stało.
Waszmości nic, prawda, ale mnie czeka kara.
Jaka kara?
Niech waszmość trzyma się blisko i nikogo nie zaczepia. Dość łamania etykiety na jeden dzień.
Z samego rana, a jest południe.
Spokój.
Słucham? Wiesz, z kim masz do czynienia, żołnierzu? Jestem Hereward drugi, książę Elander.
Isean
Nie dość, że każe mi się tu stać to jeszcze
Ja, anen. Dat Siden Enenek. Estone sesau enen
Gdy waszmość skończy, proszę do mnie przyjść po swoje rzeczy.
Naostrzyłeś już to pióro, tak? To zapisuj. Prawdziwą władzę w Novigradzie sprawują nie rajcy ani kupcy, tylko kościół.
Geralt, wyglądasz szałowo w tym kubraku.
Ja tam nie mogę się doczekać, aż go zdejmę.
W innych okolicznościach potraktowałabym to jako propozycję. Może nawet bym z niej skorzystała. Ale mamy co robić. Już rozumiesz, czemu jestem na dworze Emhyra?
Mhm. I wygląda na to, że płyniemy odtąd na tej samej łodzi. Ciri rzeczywiście wróciła? Nie ma mowy o pomyłce?
Zobacz. Według relacji naszych agentów wygląda teraz mniej więcej tak. Mała wiedźminka wyrosła na niezłą pannicę.
Więc to już są nasi agenci. No, no, szybko się tu zadomowiłaś.
Geralt, nie czepiaj się słówek. Wiem, kim jest Emhyr. Wywołał krwawą wojnę. Kazał zabić moje przyjaciółki. Ale nie mamy innego wyboru, więc proszę, nie roztrząsajmy za i przeciw, tylko skupmy się na Ciri. Zgoda?
Racja. Emhyr mówił, że idzie za nią dziki gon. Ciężko byłoby mi w to uwierzyć, gdyby nie wczoraj. Jak oni nas wywęszyli?
Przeze mnie. Widzisz, szukam Ciri od miesięcy. Zaklęcia lokalizacyjne, haruspicja, geomancja i tak dalej. Wiedziałam, że dziki gon może to wyczuć i znaleźć mnie. Ale myślałam, że ich oszukam.
Cóż, nie do końca ci wyszło.
Mhm. Od jakiegoś czasu czułam, że mam ich na karku i że polują na mnie. Gdyby nie ty i żołnierze Emhyra, dopięliby swego. Nie mogę ryzykować kolejnego takiego spotkania. Pora skończyć z szarami namierzającymi, czas sięgnąć po bardziej tradycyjne metody. Po najlepszego tropiciela, jakiego znam. Musisz ją znaleźć, Geralt, zanim zrobi to dziki gon.
Czego dziki gon może chcieć od Ciri?
Nie mam pojęcia, Geralt. Wysłałabym im list z zapytaniem, ale nie znam adresu. Przecież wiem tyle, co ty. Pewnie chodzi im o jej krew, jej dar. A do czego Ciri miałaby Gonowi posłużyć? Wolę nawet o tym nie myśleć.
To gdzie dokładnie widziano Ciri?
W dwóch miejscach, w Velen i w Novigradzie. Ślad w Velen jest najbardziej obiecujący. Pojedź tam w pierwszej kolejności. W karczmie na rozstajach spytaj o kupca Henryka. To agent cesarza, skontaktuje się z tobą.
I co, tyle? Żadnego hasła, tajnych znaków?
Żadnych tajnych znaków. Przykro mi, że niszczę twoje chłopięce wyobrażenia o pracy wywiadu. Z Novigradu mamy tylko niesprawdzone informacje, plotki. Ale tam może ci pomóc nasza wspólna znajoma. Niejaka Triss Merigold ma ponoć przytulny apartament w kamienicy przy głównym rynku.
Mm, na pewno się ucieszy, jak mnie zobaczy. A ty, co będziesz robić?
Wybieram się zaraz na Skellige. Doszło tam do magicznej eksplozji, która zniszczyła pół lasu. I ma chyba coś wspólnego z Ciri. Będę w Kaer Trolde. Dołącz tam do mnie, jak już się czegoś dowiesz.
Zanim się rozstaniemy, czemu nie odezwałaś się wcześniej? Bo mnie nie potrzebowałaś?
Nie, bo ty mnie nie potrzebowałeś. Słyszałam, że tworzyliście z Triss świetną parę.
Jen, straciłem pamięć.
Naprawdę? To jest twoja wymówka? Zostawmy lepiej ten temat. Bo jeśli jeszcze usłyszę, to nie tak, jak ci się wydaje, albo dzięki temu zrozumiałem, jak cię kocham, to nie ręczę za siebie.
No i znów się rozjeżdżamy. Szkoda, ale rozumiem, czas goni.
Goni, prawda? Więc może od razu teleportuję cię do Velen.
O nie, nie ma mowy, pojadę konno, jak tylko się przebiorę.
Jak wolisz. A tak na marginesie, naprawdę dobrze ci w czarnym aksamicie.
Mówisz, może oprzyję sobie nim zbroję. Powodzenia, Jen.
I wzajemnie. Słuchaj, jeżeli chcesz się dowiedzieć, co się działo na świecie, gdy włóczyłeś się z Vesemirem po bezdrożach, porozmawiaj z ambasadorem var Attre. To on, o tam. I Geralt, wiem, że jest wojna i tak dalej, ale nie próbuj zostać bohaterem, dobrze? Po prostu sprawdź te ślady i przyjedź do mnie. W jednym kawałku. Będę na ciebie czekać.
Ambasador var Attre. Yennefer mówiła, że mogę cię wypytać o bieżące sprawy, wojnę i tak dalej.
Oczywiście, jeden sługa cesarza nie ma tajemnic przed drugim. Pozwól, podejdźmy do mapy.
Jak przebiega wojna? Poza tym, że niechybnie doprowadzi do triumfu Nilfgaardu.
Rozmawiamy w cztery oczy, bez świadków, więc dajmy spokój z propagandą, choćby podszytą ironią. Ofensywa szła świetnie aż do zimy. Rozbiliśmy temerskie wojska w puch. W Aedirn był taki chaos, że nikt nie stawiał nam nawet oporu. Przed pierwszymi śniegami dotarliśmy na linię Pontaru. Zostało osłabione Kaedwen i Redania Radowida, który ignorował błagania reszty północy o pomoc. Myśleliśmy, że poprosi o pokój, może nawet złoży hołd lenny. Czekaliśmy roztopów pewni zwycięstwa.
Radowid? Złoży hołd?
Tak, to były płonne nadzieje. Bo Radowid zamiast słać posłów albo przesunąć wojska w naszą stronę, przebił się przez zaśnieżone góry pustulskie i zaatakował Kaedwen, swego sojusznika.
Radowid wziął ich z zaskoczenia, a że morale Kaedweńczyków i tak było niskie po śmierci ich króla, starczyło kilka przegranych potyczek, by złożyli broń i przeszli na stronę Redanii. I tak na wiosnę zamiast dwóch słabych wrogów mieliśmy już tylko jednego, za to potężnego.
Czyżbym słyszał w twoim głosie podziw?
Radowid to wróg, ale nie odmówię mu sprytu. Okpił nas jak dzieci i to niezbyt bystre. Wracając do wojny, na wiosnę doszło do wielkiej bitwy na Błoniach Velen. Wielkiej, ale i nierozstrzygniętej. Straty po obu stronach były ogromne, bezprecedensowe wręcz. Radowid wycofał się za Pontar. Póki co jest tam bezpieczny, do czasu aż z południa przybędą posiłki. Wtedy cesarz Emhyr var Emreis rozprawi się z nim ostatecznie.
A nie moglibyście po prostu wrócić do siebie? Oszczędzilibyście wszystkim zachodu i sporo ludzkich istnień.
Obawiam się, że stawka jest za wysoka, żeby złożyć karty. Można grać już tylko wa-bank.
Jak wygląda sytuacja w Velen?
Źle, jak zawsze, albo nawet gorzej. To nigdy nie była kraina mlekiem i miodem płynąca, a teraz jeszcze spłynęła krwią. Wojska przeszły tamtędy kilka razy. Zadeptały pola, złupiły spichrze, spaliły wsie. Ludzie głodują.
Mhm. I jak wam idzie zarządzanie tym rajem na ziemi?
Nie najlepiej, szczerze mówiąc. Nasze siły i tak są rozciągnięte, a Velen to głównie moczary i gęste lasy. Ciężko kontrolować taki teren. Zdarzało się, że patrole nie wracały do garnizonu. Dlatego tymczasowo władzę w naszym imieniu sprawuje tam pewien Nordling, niegdyś niższej rangi oficer temerskiej armii Philip Stenger, znany lepiej pod swym nom de guerre Krwawy Baron. Unikaj go, dobrze ci radzę.
Jakie wieści z Novigradu? Wolne miasto wciąż jest wolne?
Tak, chociaż wszyscy wiedzą, że to długo nie potrwa. W Oxenfurcie siedzi Radowid, a cesarz tu w Wyzimie. Za blisko. Obaj potrzebują pieniędzy i większej floty, a Novigrad może dać jedno i drugie. Dlatego atmosfera w mieście jest dość nerwowa.
To znaczy?
Jak ludzie radzą sobie ze strachem? Szukają pocieszenia i kozłów ofiarnych. Kościół Wiecznego Ognia doskonale to rozumie. Dlatego obiecuje wiernym poprawę losu i wskazuje palcem winnych.
Kto wywołał wojnę? Kto na niej zarobi? Wiadomo, czarodzieje, elfy, krasnoludy, słowem odmieńcy. Jestem na placówce w Novigradzie od trzynastu lat. Wpierw jako konsul, potem ambasador. Wiele widziałem. Okrucieństwo, cynizm, chciwość. Ale to, co się tam teraz dzieje, przyprawia o dreszcze.
A co nowego na Skellige?
Nic. To jest właśnie duma wyspiarzy, prawda? Robić wszystko wedle tradycji, jak pradziadowie. A zatem tak jak pradziadowie żrą się między sobą, kradną, czasem napadają na nasze transporty. To uciążliwe, ale nic więcej. Skellige zawsze było na marginesie historii i wciąż tam tkwi.
Bardzo jesteś pewien swego. A co jeśli królowi Branowi uda się pogodzić jarlów i poprowadzi ich przeciw waszej flocie?
Król Bran jest zniedołężniałym starcem. Z tego co słyszę, nie pamięta już nawet imion swoich wasali, więc z tym jednoczeniem może być ciężko.
Dzięki za pomoc.
Nie ma za co. Niechaj wielkie słońce oświeca ci drogę.
Jak mogę waszmości służyć?
Oddając moje rzeczy.
Cytrusy i goździk. Dzięki tym perfumom szaty waszmości dłużej zachowają świeżość.
Mm, pięknie dziękuję.
Cesarz nie słynie z cierpliwości. Chce zobaczyć swoją córkę całą i zdrową, jak najszybciej.
Ta, wspomniał coś o tym, zdaje się. Bywaj.